O, czerw. Nawet dwa. Tu jakiś gościu jest.
Huh. That look. You've come for protection money.
Rhobart.
Protection money.
Maybe you just have that look. What brings you here?
Ty usunąć będzie Rhobart. Król Myrtany.
Is this your land?
It's me that farms it. Then I use the Bruegel weed that grows here to make beer.
What can you tell me about the area around here?
You haven't been here long, have you?
Pardon.
Let's see. Well, the boys in the camp all work for Don Esteban. They're collecting everything they can find made of gold. The Don must have a fortune in that temple by now.
Do you work for the Don?
Me? I've been on this farm all my life. One day, these ruins rise up out of the ground, all over the place. Then Don Esteban comes here. At least he keeps these creatures from the temple away.
Where did the gold the Don's collecting come from?
From those temple ruins, the ones that rose from the ground. They say there are treasures there, and creatures.
Oj tam, oj tam. Potwory są sweet.
Could you teach me to make beer?
I suppose, if you have a basic knowledge of alchemy, but it would take you years to learn properly.
What's Bruegel weed?
They call it a weed, but it's not. Mostly grows in the swamp or along rivers. But you can find it most anywhere. Looks useless, but you can't get hops out here. Well, not cheap you can't. And this stuff will do the trick.
Is your beer any good?
There were those on the mainland who thought so. Barley Man's export, they called it, till the island was cut off. Every time you think you're getting ahead, life just drags you down. Which reminds me, the camp is waiting for a delivery. I don't suppose you'd be interested in dropping some bottles off for me.
Why does everyone here see a new face and just assume I'll do jobs for them?
'Cause you need people that will owe you favours.
Favors.
You never know when you'll need them. Take these 10 bottles to Rachel, the camp cook. I need 50 gold coins for them, so I can pay my damn protection money.
All right, but one day I'll want to collect that favor.
Of course. Here's the beer. And don't forget, 50 gold pieces.
50. Yeah, I'll remember that. Does the Don ask you to pay for protection?
No, it's his commander-in-chief. The one that trains his fighters, Brogar. He demands 30 gold coins a month, or he'll take away the guards that look after my farm.
So someone's found a way to earn money from this swamp. Maybe I could help you gather some Brugelweed.
Well, it would save me some time. All right. But I need deliveries of 10 plants.
O!
I'll give you 70 gold coins for every 10 you bring.
Tam czysto.
What can you teach me about the basics of alchemy?
Zioło, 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 zioło. Nie to zioło. Zioło. Pokaż to zioło w ogóle. Co ono coś daje? Jakieś specjalne... Tam coś się rusza. Że da się tędy przejść tam. Bagieniec czy jakoś tak.
New here, right?
It's that easy to tell.
Ah. Don's boys already got on your nerves, eh? They're just bored. No imagination, you see.
What do you do here?
I tend the Brugelweed here on Rhobar's farm. It's not the most noble of plants, but it's versatile. You can brew beer with it. You can, should you be of a mind, smoke it as well. The smoke has special properties, if you know what I mean.
Mięta! <clears throat> Zjem ją, będę miał miętowy oddech. Yeah. Zioło, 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 zioło. Zioło rządzi. Wszyscy krzyczmy razem zioło, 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 zioło. Zioło, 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 zioło. Dobra, koniec zioła.
What are you doing here?
I'm admiring the view. Great view. That's why we get all these.
Aha, to dobra.
Ha!
Zioło, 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 zioło.
I'll help. You want trouble? You've got it. Stop right there, you coward. I've had it with these monsters.
Zabił mnie. Jaki gnój. Jaki gnój, no nie. Nie! Nie! He. <clears throat> No niechcący go trafiłem, no i... Ale... <clears throat> Żeby jednym strzałem mnie zabić? Oj tam, oj tam. Się fochno, bo... No właśnie. A, hardcore, biegnę hardkorowo. Czy zdążę, czy nie zdążę? Oto jest pytanie na śniadanie. Cześć stary, kocham cię, mordo ty moja, no kurde, jak to śliczną mordę.
Surrender, lawbreaker!
A ja se patrz, o kurde, jakiś mógł.
I'll help you.
Rudolf! Czerwononos, Renifer.
You won't get away from me.
Rudolf, coś tam.
Stop.
To renifer każdy wie.
And don't come back.
Coś tam dalej było.
Choć inne renifery. Coś tam dalej było i nie pamiętam.
Coward.
Mniejsza o to. Mam miecz. A jak ja mam miecz? Jestem koks. Jak jestem koks, jestem koks. Ja cię znam. Ej, dobra, tam są dziki. Nie ryzykuję, no co ja głupi. Co ja, Rusek? No autozapis, teraz autozapis, tak? Ty głupie, ty takie duże i głupie. Ty też. Ty, znaczy, zioło jest spoko. Sobie wezmę, tak. Będę taki ninja. Wziąłem ci zioło, wziąłem ci zioło, ha, ha. Dobra, teraz szybko tak.
It's me. Then I let they could.
Tak szybko, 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 szybko.
Where
No i tam, oj tam.
is
Dobre to twoje piwo, bardzo dobre, bardzo dobre.
what? Face
You never. I need.
or
Course.
does so
All right.
A co się stało, jakbym mu weszło tak na chatę?
now who could teach me to pick locks?
I hope you know how to behave in someone else's house.
Tak zacznę płakać. No zostaw moje rzeczy! Są moje rzeczy, nie? Tak byś płakała. No dobra, dobra, już spokój, luz, chillaucik. Głowa do góry, joincik w łapę i jedziemy z koksem. Zioło, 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 zioło. Kurde, sorry, ale teraz będę to powtarzał tak cały czas. Zioło, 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 zioło. Te wilczki zabijesz, mój kochanieńki. Ty masz taką muskulaturę, to mnie. To ciało takie seks. Aha, tędy da się jeszcze przejść. Patrz, że ja nie wiedziałem. Że ja tego nie wiedziałem. Ktoś tu jest. Polak mały? Jaki znak twój? Phil!
Are you one of the fighters here?
I am out here. When we were in the town, well, sleight of hand's more my thing.
Ten go jedzie. Pedał.
Combat's for boneheads. I have a few real skills. Sneaking, opening locks, picking pockets. Proper honest skills, no violence needed.
Oj, przydałoby się.
Sounds good.
Clay is taking over your post.
About time. Thanks. Here's something for you. Always pay your debts. Now, I need a rest.
Bo patrzysz mi kasę dał, ja pitole, no to jest facet, lubię gościa. Kocham cię! Zioło, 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 zioło. No dobra, wilczki, zabawimy się. Znaczy, on się z wami zabawi, ja jestem podobno hetero.
I'll help you.
No dajesz, ataki wilczyk. I ty nazywasz siebie wilkiem? Wal się. Nie oddam ci moje cnoty. No dobra. Ej, ale na serio padnę. Możesz go zabić.
Yeah, you won't fuck with me.
Dziękuję. Dziękuję za pomoc, szefie. Ja to... To jest zioło. 10 zioła, idę mu sprzedać. A co tam? Nic lepszego z nią bym zrobić nie mógł, nie? Sprzedać mógłbym! Sprzedać, selać! Wydawać, kasa, kasa, dobra. Chodźcie tu, jeżo, coś tam. Pojedynczo, pojedynczo, tak, bardzo dobrze. Ty się stresujesz, czy ty się stresujesz?
Se zapiszę, bo jeszcze mnie coś znowu zabije i... Albo on, albo coś. Albo ogólnie wszystko mnie zabije, nikt mnie nie kocha i ogólnie. Wszyscy są B. No chodź tu, baranie. Jaki baran? Jaki szczur? Jeżoszczur to się powinno nazywać. Chociaż żądło szczur też nieźle brzmi. Macie tam nie macie ognia. To teraz muszę się wykazać hardkorowym sprintem. Dobra, to se zapiszę chociaż. Z tym trolem, czy co to tam jest? O kurde, to ma kość!
Where are you going?
Do obozu mógłbym z tym iść.
Be fearful when you return.
Ale pytanie moje, co to jest? Ogr. Zabił go? Chodź, bo i tak muszę się zemścić na takim gościu jednym.